Jest dziewiętnasta.
Teatrzyk Zielone Oko.
Fotografia.
Zrobiło małżeństwo. Z pewnością dobra żona zmusiłaby cię w końcu do, do bardziej rozsądnego stylu życia.
O,
No, Holmesie, nie można być wiecznym cyganem. Odkąd się ożeniłem, stałem się zupełnie innym człowiekiem. Czuję się naprawdę <clears throat> o wiele lepiej.
tak, widzę, że małżeństwo ci służy. Myślę, że od czasu naszego ostatniego spotkania przybyło ci z siedem i pół funta.
Siedem, siedem.
Chyba jednak nieco więcej.
Yy, wracając do tematu, wiesz, myślę, że żona...
Drogi Watsonie, cieszy mnie ta dbałość o moje zdrowie. Jednak twój pomysł wydaje mi się, wybacz, nieco zabawny.
Hmm.
Ja miałbym się ożenić?
No,
Wpuścić jakąś kobietę do mego domu? <laughs> A po co? Czy którakolwiek z nich byłaby zdolna pomóc mi w rozwiązywaniu jakiejkolwiek, nawet najprostszej sprawy?
no...
Czy ty naprawdę nie wiesz, że umysł kobiety to najbardziej zabawny mechanizm, jaki można spotkać?
Yy, Holmesie, Holmesie, nie wszystkie kobiety są takie. Na przykład moja żona.
Wszystkie, mój drogi, wszystkie. Dobrze wiesz, że należę do osób, które posługują się wyłącznie rozumem. Nie interesują mnie uczucia i inne irracjonalne stany. Sam wielokrotnie przyrównywałeś mój umysł do precyzyjnego mechanizmu, więc powinieneś wiedzieć, że kobieta, każda kobieta, Watsonie, byłaby tylko czynnikiem dezorganizującym pracę mego mechanizmu.
No, ale...
No ale zmieńmy temat. O, widzę, żeś ostatnio bardzo przymógł i że masz bardzo niezdarną i niedbałą służącą.
O drogi Holmesie, no te, tego to już za wiele. Gdybyś żył kilka wieków temu, niewątpliwie zostałbyś spalony na stosie. No, to rzeczywiście <laughs> prawda, że znowu zacząłem praktykę, a także, a także to, że w czwartek odbyłem mały spacer, z którego wróciłem, no rzeczywiście w opłakanym stanie. Zmieniłem jednak ubranie i, i nie rozumiem, z czego to wywnioskowałeś.
To takie proste. Patrzę i wyciągam odpowiednie wnioski. Otóż na wewnętrznej stronie twego lewego buta skóra zadrapana jest w kilku miejscach. Powstały prawie równoległe rysy. Oczywiście zostało to zrobione przez kogoś, kto bardzo nieumiejętnie i niestarannie zdrapywał zeschłe błoto z zelówek.
Rzeczywiście.
Stąd podwójny wniosek, Watsonie, że przebywałeś na dworze podczas niepogody i że twoja służąca nie może być wzorem dla innych.
Hmm. Chodź.
Co do praktyki, jeżeli do pokoju wchodzi dżentelmen pachnący na milę jodoformem i u którego na prawym serdecznym palcu widać plamę od azotanu srebra, to musiałbym być niewątpliwie niezwykle tępy, gdybym nie stwierdził, że znowu wróciłeś do zawodu lekarskiego.
Hmm. Wiesz, kiedy mi o tym mówisz, no to wszystkie wnioski wydają mi się oczywiste.
Bo to jest oczywiste, Watsonie.
A no to dlaczego ja tego nie widzę?
Bo ty patrzysz nie dość uważnie.
Jak to?
Dam ci przykład. Często wchodziłeś po schodach z holu do tego pokoju.
No oczywiście, chyba kilkaset razy.
Czy wiesz, ile mają stopni?
Ile? Nie wiem.
A, otóż to. Patrzysz i nie zauważasz. A ja wiem, że mają siedemnaście stopni. Teraz spójrz na ten list.
Tak?
Przyszedł ostatnią pocztą. Przeczytaj głośno.
Proszę cię bardzo. <clears throat> Chwileczkę. Dziś wieczorem o godzinie ósmej odwiedzi pana pewien dżentelmen, który pragnie zasięgnąć rady w niezwykle ważnej sprawie. Przysługa, jaką oddał pan ostatnio jednej z królewskich rodzin europejskich, dowiodła, że jest pan człowiekiem, któremu z całkowitym zaufaniem można powierzyć sprawę niezwykłej doniosłości.
Mhm.
Takie świadectwo o panu było ze wszystkich stron otrzymane? <laughs> Nie rozumiem. Proszę być o oznaczonej godzinie w domu i nie mieć za złe, jeśli pański gość zjawi się w masce na twarzy. Cie? No to, to rzeczywiście bardzo tajemnicza sprawa. Jak myślisz, o co tu chodzi?
Na razie nie mam żadnych danych. Wielkim błędem jest teoretyzować przed zgromadzeniem jakichś danych. Na chybił trafił kojarzy się fakty tak, by odpowiadały teorii, a nie by teoria odpowiadała faktom. Ale wróćmy do listu.
Hmm.
Co możesz o nim powiedzieć?
No co? <clears throat> Nie ma daty, podpisu, adresu nadawcy.
Tak? Tak? Mhm.
Słowem, nie zawiera nic, co by wskazywało na osobę autora.
Bardzo słusznie.
Jednak sądzę, że autor tego listu jest zamożnym człowiekiem. No, skoro używa tak drogiego papieru listowego. Poza tym to jakiś, jakiś dziwny papier.
Bardzo słuszna uwaga. To nie jest papier pochodzący z Anglii. A teraz spójrz na niego pod światło.
Zaraz, znaki wodne.
Mhm.
Duże E, małe G i duże P i G z małym T. Zapewne monogram fabrykanta.
Nie, Watsonie. G T to skrót od Gesellschaft, co znaczy po niemiecku towarzystwo. P naturalnie zamiast słowa papier.
Hmm.
Teraz E G. To chyba skrót nazwy miejscowości. No, musimy zajrzeć do encyklopedii geograficznej.
Eglo, Eglo nic, Eglo... O, mam. Egria. Miejscowość w Czechach, niedaleko Karlsbadu. Językiem powszechnie używanym jest niemiecki, znana z licznych hut, szkła i papierni.
Więc to jest papier pochodzenia czeskiego.
Tak, natomiast człowiek, który to pisał, jest Niemcem. Czyś zwrócił uwagę na dziwaczną budowę zdania.
Hmm.
Ym, takie świadectwo o panu było ze wszystkich stron otrzymane.
No tak, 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 tak. Pan...
Tylko Niemiec, Watsonie, może tak bezceremonialnie traktować czasowniki. Pozostaje nam jedynie dowiedzieć się, czego pragnie ten Niemiec, który pisze na czeskim papierze i woli mieć maskę na twarzy. O, jeśli się nie mylę, to właśnie nasz gość. Popatrz, Watsonie, jaka piękna kareta.
Hmm.
A ta para koni warta jest co najmniej trzysta gwinei. Hmm. Nieźle się zaczyna.
No to ja już pójdę, Holmesie.
Ależ nie ma mowy, siadaj.
No ale twój klient.
Mniejsza o niego. Być może będę potrzebował twojej pomocy, a tym samym on również. Już idzie, siadaj, Watson. Proszę wejść.
Czy otrzymał pan mój list?
No proszę, niech pan siada.
Proszę bardzo.
Oto mój przyjaciel, doktor Watson. Przepraszam, ale z kim mam przyjemność?
Może się pan do mnie zwracać jako do księcia von Kram, czeskiego szlachcica. Wierzę, iż ten dżentelmen, pański przyjaciel, jest człowiekiem honoru i dyskrecji, któremu można zaufać w sprawie niezwykle doniosłej wagi. Jeżeli nie, wolałbym omówić to tylko z panem.
No to ja...
Siadaj, Watsonie. Może pan mówić przy tym dżentelmenie wszystko, co by pan chciał powiedzieć tylko mnie.
Na wstępie prosiłbym panów o absolutną dyskrecję w ciągu dwóch lat. Później sprawa nie będzie miała już żadnego znaczenia. Dziś jednak bez przesady może wpłynąć na historię Europy.
Obiecuję.
I ja.
Wybaczcie panowie tę maskę, ale osobistość, na której usługach jestem, pragnie, by jej pośrednik pozostał dla was nierozpoznany. Przyznaję, że nazwisko i tytuł, które wymieniłem, są zmyślone.
Wiedziałem o tym.
Sprawa jest niezwykle delikatna i musiałem przedsięwziąć wszelkie środki, by nie dopuścić do skandalu i kompromitacji jednej z królewskich rodzin. Mówiąc otwarcie, ta rzecz dotyczy domu królewskiego Ormstein, dziedzicznie panującego w Czechach.
O tym również wiedziałem. Gdyby wasza wysokość zechciał przedstawić jasno całą sprawę, mógłbym łatwiej udzielić rady.
Skąd pan wie, że ja...
Zresztą ma pan rację, jestem królem. Nie ma sensu dłużej tego ukrywać.
Istotnie, po co? Zanim wasza wysokość odezwał się, byłem przekonany, że rozmawiam z Wilhelmem Gottreychem von Ormstein, wielkim księciem Kasselfelstein i dziedzicznym królem Czech.
Musi pan jednak zrozumieć. Niezwyklem załatwiać takich spraw osobiście. Ta jednak jest tak delikatnej natury, że nie mogę jej powierzyć żadnemu detektywowi. Przybyłem tu z Pragi incognito, by zasięgnąć pańskiej rady.
A więc proszę.
Jakieś sześć lat temu, w czasie dłuższego pobytu w Warszawie, poznałem słynną awanturnicę Irenę Adler. No, zapewne słyszał pan o niej.
Watsonie, zechciej zajrzeć do mojej kartoteki.
W tej chwili tak. Adamow, Atkins. Jest, jest Adler. Irena Adler, urodzona w New Jersey w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym. Kontralt, La Scala, primadonna opery w Warszawie. Wycofała się ze sceny, obecnie mieszka w Londynie.
Tak, i zapewne wasza wysokość związał się z tą osobą, napisał do niej kilka kompromitujących listów i teraz pragnie je odzyskać.
Tak, ale...
Czy w grę wchodzą jakieś urzędowe papiery lub świadectwo?
Nie.
Nie rozumiem waszej wysokości. Gdyby ta osoba przedstawiła listy, aby nimi szantażować lub dla innych powodów, jak dowiedzie ich autentyczności?
Ma charakter pisma.
Może być sfałszowany.
Mój prywatny papier listowy.
Ktoś ukradł.
A pieczęć? Jak to można wytłumaczyć?
O, może być podrobiona.
Moja fotografia.
O, mogła ją kupić.
Ale jesteśmy razem na tej fotografii.
O, to już gorzej. Wasza wysokość popełnił bardzo nierozważny krok.
Byłem bardzo młody, szalony.
Trzeba zatem odzyskać tę fotografię.
Próbowałem, ale na próżno.
Więc trzeba ją odkupić.
Ona nie chce jej sprzedać.
Wobec tego wykraść ją.
Próbowano pięć razy. Dwukrotnie włamano się do jej domu, raz przeszukano jej bagaż podróżny, dwa razy została napadnięta. Ale wszystko bez rezultatu.
Ani śladu fotografii?
Absolutnie żadnego.
A więc mamy ciekawy problem do rozwiązania.
Ale dla mnie bardzo poważny.
Wiem o tym. A co pani Adler ma zamiar zrobić z tą fotografią?
Chce mnie przy jej pomocy skompromitować.
W jaki sposób?
Mam zamiar ożenić się z Klotyldą Lotham von Sachs-Meiningen, drugą córką króla Skandynawii. Zapewne słyszał pan o niewzruszonych zasadach tej rodziny. Cień wątpliwości co do mej reputacji przekreśli natychmiast moje plany. Irena Adler grozi, że pośle im te fotografie i listy.
Czy jest pan pewien, że już tego nie zrobiła?
Tak.
Dlaczego?
Ponieważ uprzedziła, że zrobi to w dniu publicznego ogłoszenia moich zaręczyn, czyli W najbliższy poniedziałek.
Zostało nam trzy dni. To dobrze, bo mam jeszcze kilka innych spraw, których muszę dopilnować. Czy wasza wysokość pozostanie w Londynie?
Tak, zatrzymałem się w hotelu Longem pod nazwiskiem księcia von Kram.
Zawiadomię pana, jak tylko dowiem się czegoś.
Będę na to oczekiwał z niecierpliwością.
Przejdźmy więc do sprawy honorarium i ewentualnych wydatków.
Ma pan carte blanche.
Całkowitą?
Oddałbym jedną prowincję mego królestwa, by nie dopuścić do skandalu.
A bieżące wydatki?
Proszę, tu jest trzysta funtów w złocie i siedemset w banknotach.
Czy mógłbym poprosić o adres pani Adler?
Brian Lodge przy Serpentine Avenue.
Jeszcze jedno pytanie. Jakiej wielkości jest ta fotografia?
Dosyć duża. Portretowa.
Dziękuję waszej wysokości. Jestem przekonany, że wkrótce będziemy mieli dla pana pomyślne wiadomości.
Oczekuję tego.
Dobranoc.
Dobranoc.
A więc, Watsonie, znów mamy zajęcie. Nigdy byś się nie domyślił, Watsonie, co robiłem dziś rano i czego dokonałem.
Przypuszczam, że obserwowałeś dom pani Adler.
<laughs> Masz rację. Tylko wynik tego jest zupełnie nieoczekiwany.
Hmm?
Ale opowiem ci wszystko po kolei. Dziś rano wyszedłem z domu kilka minut po ósmej, przebrany za stajennego.
Tak.
Odnalazłem dom pani Adler, obejrzałem go dokładnie. Jest to urocza dwupiętrowa willa, stojąca w ogrodzie tuż przy ulicy. Obszedłem cały budynek. W bocznej uliczce przylegającej do ogrodu znajduje się stajnia. Pomogłem stajennemu pani Adler w czyszczeniu koni, za co dostałem dwa pensy i kufel piwa i tyle informacji o osobie jego pracodawczyni, ile dusza zapragnie.
Holmesie.
Dowiedziałem się również wiele o kilku innych osobach z sąsiedztwa, które mnie nie obchodziły, ale których życiorysów musiałem wysłuchać, by nie wzbudzić podejrzeń.
No, ale czego dowiedziałeś się o tej kobiecie?
Jest najpiękniejszą kobietą pod słońcem. Tak przynajmniej twierdzą stajenni z Serpentine Avenue. Prowadzi spokojny tryb życia, czasami śpiewa na koncertach. Odwiedza ją tylko jeden mężczyzna, ale za to bardzo często. Nazywa się Geoffrey Norton i jest adwokatem.
Zacząłem zastanawiać się nad tym, czy Irena Adler jest jego klientką czy kochanką.
Holmesie.
Hmm. Jeżeli klientką, mogłaby mu powierzyć fotografię i listy. Jeżeli kochanką, przypuszczenie to jest mniej prawdopodobne.
Mhm.
Od tego zależeć mogło moje dalsze postępowanie. Kiedy przechadzałem się w pobliżu domu, przed Brian Lodge, zatrzymała się kareta. Wyskoczył z niej przystojny brunet i wbiegł do willi. Przebywał tam około godziny.
Mhm.
Gdy wyszedł, sprawiał wrażenie jeszcze bardziej zaaferowanego niż przedtem. Pędź najpierw do Grossa i Henkeja na Edgewood Road, a potem do kościoła świętej Moniki, krzyknął do woźnicy. Ledwo odjechali, Watsonie, w czasie, gdy zastanawiałem się, czy go śledzić, ukazało się małe lando, a z domu wybiegła Irena Adler i krzyknęła do woźnicy do świętej Moniki.
Tak?
Oczywiście pojechałem za nimi. Wiedziałem już, co się szykuje. Kiedy tam dojechałem, kareta i lando stały już pod kościołem. Wszedłem śpiesznie do kościoła. Przed ołtarzem stała para, którą śledziłem, i ksiądz.
Hmm?
Rozmawiali o czymś z ożywieniem. Podszedłem bliżej, udając przypadkowego przechodnia, który na chwilę wszedł do kościoła. Ale nie nudzę cię, Watson.
Ależ nie, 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 mów, mów. Co było potem?
Nagle ku mojemu zdziwieniu cała trójka zwróciła się ku mnie.
Tak?
Geoffrey Norton podszedł i powiedział: chodźcie tu szybko, człowieku, bo za chwilę będzie za późno. Zostałem siłą zaciągnięty przed ołtarz i zanim zorientowałem się, o co chodzi, mruczałem jakieś odpowiedzi i świadczyłem o rzeczach, o których nie miałem <laughs> pojęcia. Jednym słowem, Watsonie, byłem świadkiem na ślubie Ireny Adler z Geoffreyem Nortonem.
<laughs> O Holmesie! No.
Wszystko to trwało bardzo krótko i po chwili już z jednej strony dziękował mi pan młody, a z drugiej panna młoda, a przede mną stał promieniejący radością duchowny.
Oj. Holmesie.
<laughs> Po prostu państwo młodzi nie mieli świadka i moje wejście do kościoła wybawiło ich z opresji. Dostałem za to pół funta.
Ojej.
Była to najkomiczniejsza sytuacja w moim życiu.
No to rzeczywiście niespodziewane, ale ten pośpiech o czymś świadczy.
Z podsłuchanej rozmowy, Watsonie, wywnioskowałem, że niedługo chcą gdzieś wyjechać.
Tak?
To wymaga podjęcia szybkich kroków. Przed drzwiami kościoła rozstali się i pani Adler wróciła do domu.
No i co teraz zamierzasz zrobić?
Właśnie chciałem cię prosić o pomoc.
Z największą przyjemnością.
Czy nie boisz się naruszenia prawa?
Dla ciebie nie.
Ani zaryzykować możliwości aresztowania?
W dobrej sprawie na pewno nie.
Wiedziałem, że mogę na tobie polegać. Za dwie godziny pojedziemy na Brian Lodge.
I co wtedy?
Wszystko już przygotowałem, Watsonie. Pamiętaj tylko o jednym. Cokolwiek by się stało, nie możesz się wtrącić. Może powstanie niemiła sytuacja. Skończy się to wniesieniem mnie do willi pani Adler. Po jakichś trzech, czterech minutach otworzą okno w domu i ty będziesz musiał podejść do niego i wrzucić do środka Ten oto przedmiot.
Co, co to jest?
Świeca dymna, Watsonie. Jak tylko to zrobisz, krzykniesz pali się. Przechodnie również podniosą alarm, potem odejdź na róg ulicy i czekaj tam na mnie. Za jakieś dziesięć minut przyjdę do ciebie. Czy wszystko jest jasne?
Tak, tak. A, ale po co to robimy?
Widzisz, Watsonie, małżeństwo pani Adler raczej upraszcza sprawę. Fotografia może być teraz bronią obosieczną. Jest bardzo prawdopodobne, że pokazanie tej fotografii Godfreyowi Nortonowi będzie dla pani Adler równie niemiłe, jak dla naszego klienta zademonstrowanie jej księżniczce. Naszym zadaniem jest znaleźć tę fotografię i to jak najszybciej.
Masz rację.
Fotografia jest duża i pani Adler nie może nosić jej przy sobie.
To gdzie jej szukać?
Może przechowuje ją u bankiera albo prawnika, ale myślę, że możemy odrzucić te możliwości. Kobiety są z natury skryte i lubią same pilnować swoich tajemnic.
Hmm. Hmm.
Poza tym trzeba pamiętać, że ona chce zrobić użytek z tej fotografii w ciągu najbliższych kilku dni. Musi zatem mieć ją w domu.
No ale przecież dom był dwukrotnie przeszukiwany.
O, nie wiedzieli, gdzie szukać.
Jak ty będziesz szukał?
Wcale nie będę szukał, Watsonie. Ona sama mi pokaże kryjówkę. Po to wymyśliłem całą tę historię. No ale mamy już niewiele czasu. Za dwie godziny pani Adler będzie wracała z przejażdżki, wtedy musimy być na miejscu, a ja jeszcze przedtem muszę się przebrać za księdza.
E, ja nie, nic, nic nie rozumiem. Po co?
Watsonie, ksiądz nie wzbudza podejrzeń.
Co się dzieje? Ratunku! Moja torebka!
Proszę się nie lękać, zaraz pani pomogę. No!
Pastorze, czy panu się coś stało?
On chyba nie żyje.
Nie, nie, on jest tylko ranny, oddycha. Nie może tak leżeć na ulicy. Czy pozwoli pani wnieść go do domu?
A, ależ tak, oczywiście. Proszę zanieść go do bawialni i ułożyć na kanapie.
Tak.
To dzielny człowiek.
Ostrożnie.
Gdyby nie on, ukradliby pani torebkę.
Tak, tak.
Ostrożnie, trzeba go nieść bardzo delikatnie.
Ostrożnie, tak.
Pali się!
Pali się! Pali się! Pali się!
Ludzie, wody!
Pali się!
Pali się!
Bardzo zręcznie to zrobiłeś, Watsonie. Nie można było lepiej. Wszystko się nam udało.
Masz fotografię?
Nie, ale wiem, gdzie jest schowana.
E, a jak się o tym dowiedziałeś?
Sama mi pokazała schowek. Przecież już ci mówiłem o tym.
A to nadal nie rozumiem.
A Watsonie, sprawa jest prosta. Zauważyłeś pewnie, że wszyscy przechodnie byli mymi wspólnikami. Wynająłem ich na ten wieczór.
No tak przypuszczałem.
Kiedy wybuchła kłótnia, miałem na dłoni trochę czerwonej farby. Rzuciłem się na ratunek pani Adler, upadłem, umazałem twarz farbą i <laughs> wyglądałem już na rannego. To stary trik.
No, tego się również domyśliłem.
<laughs> Potem wnieśli mnie do jej domu. Musiała się na to zgodzić, nie miała innego wyjścia. Ułożyli mnie na kanapie, udałem, że się duszę, służąca otworzyła okno, w ten sposób ty miałeś okazję, by spowodować fałszywy alarm.
No tak, ale, ale w czym ci pomogłem?
Och, Watsonie, kiedy wybucha pożar, ratuje się najcenniejsze rzeczy. To jest impuls. Już nieraz robiłem użytek z takiej sytuacji. Matki ratują dzieci, inne kobiety biżuterię. Jasne, że dla pani Adler najcenniejsza była fotografia. Wiedziałem, że będzie chciała ją uratować. Fałszywy alarm został zaaranżowany doskonale. Dym i krzyk musiał na nią podziałać, a ona zareagowała właściwie. W ten sposób zdradziła mi, gdzie się znajduje skrytka. Właśnie wyjmowała fotografię, gdy okazało się, że alarm był fałszywy.
A.
Schowała ją więc z powrotem i wyszła z pokoju. Skrytka znajduje się za ruchomą taflą boazerii tuż koło drzwi. Wstałem z kanapy, przeprosiłem za kłopot i wyszedłem. Wahałem się, czy od razu nie zabrać fotografii, ale wtedy do bawialni wszedł lokaj, więc postanowiłem poczekać na sposobny moment.
I co dalej?
Jutro złożę jej wizytę, Watsonie. Zostanę wprowadzony do bawialni, by tam zaczekać na panią domu. Może się zdarzyć, że kiedy wejdzie do pokoju, nie zastanie ani mnie, ani fotografii.
Zapewne pan Sherlock Holmes.
Tak, to ja.
Proszę wejść. Moja pani mi powiedziała, że pan z pewnością przyjdzie. Wyjechała dziś bardzo rano na kontynent razem z mężem.
Co takiego?
Pani Adler już nie wróci do Anglii. Kazała mi doręczyć panu Holmesowi ten list.
Drogi panie Holmes, wykonał pan to rzeczywiście doskonale, zaskoczył mnie pan zupełnie. Aż do chwili pożaru niczego nie podejrzewałam, kiedy jednak sama się zdradziłam, wskazaniem skrytki zaczęłam się zastanawiać. Już kilka miesięcy temu ostrzeżono mnie przed panem.
Już kilka miesięcy temu ostrzeżono mnie przed panem. Dowiedziałam się, że jeśli król zechce jeszcze raz odzyskać fotografię, zwróci się do pana.
Dowiedziałem się.
Miałam nawet pana adres. Mimo to nie mogłam uwierzyć, że taki miły, stary pastor ma złe zamiary.
<laughs> Po fałszywym alarmie posłałam lokaja, by pana pilnował, a sama przebrałam się i gdy pan wyszedł, śledziłam pana. Kiedy upewniłam się, że jest pan Sherlockiem Holmesem, pojechałam do męża. Oboje doszliśmy do wniosku, że skoro mamy tak groźnego przeciwnika, musimy zmienić miejsce zamieszkania. <laughs> Dlatego, gdy pan przyjdzie jutro do mnie, zastanie pan mój dom pusty. Co do fotografii, pański klient może być spokojny. Chciałam go tylko nastraszyć, by zrewanżować się za dawne sprawy. Kocham, i jestem kochana przez człowieka lepszego niż on.
Kocham i jestem kochana przez człowieka lepszego niż on. Król może robić sobie, co mu się podoba, bez przeszkód ze strony osoby, którą okrutnie skrzywdził.
Król może robić sobie, co mu się podoba. Bez przeszkód ze strony osoby, którą
Zatrzymuję to zdjęcie, by się zabezpieczyć przed ewentualnymi napaściami. Przyrzekam jednak, że nigdy go nie wykorzystam. W zamian zostawiam królowi swoją fotografię i pozostaję panu szczerze oddana Irena Norton z domu Adler. Niezwykła kobieta, ach, jaka inteligentna i odważna. Byłaby wspaniałą królową. Jaka szkoda, że nie dorównuje mi poziomem.
Z tego, co widziałem, ta kobieta rzeczywiście różni się poziomem od waszej wysokości. Przykro mi, że nie zdołałem doprowadzić sprawy do bardziej pomyślnego końca.
Ależ przeciwnie, drogi panie, nie mógł pan załatwić tego lepiej. Skoro przyrzekła, że nie wykorzysta fotografii, dotrzyma słowa.
Cieszy mnie to bardzo.
Zawdzięczam panu bardzo wiele. Proszę więc powiedzieć, w jaki sposób mogę spłacić swój dług. Hmm, może ten pierścień?
Wasza wysokość posiada coś, co przedstawia dla mnie o wiele większą wartość.
Proszę mi powiedzieć.
Tę fotografię, która była dołączona do listu.
Fotografii Ireny?
Tak.
<laughs> Ależ proszę, jeżeli pan chce, niech pan ją weźmie.
Dziękuję. To już wszystko. Mam zaszczyt pożegnać pana.
Dziękuję. Żegnam.
Watsonie,
Słucham?
po raz pierwszy wywiodła mnie w pole kobieta.
Hmm?
Może rzeczywiście nie doceniałem kobiecej inteligencji. W każdym razie przyrzekam ci, że już nigdy nie będę wypowiadał się na ten temat. Nie, nie, nie znaczy to oczywiście, że twoje rady zachęcą mnie do stanu małżeńskiego.
Och, Holmesie.
Teatrzyk Zielone Oko przedstawił słuchowisko według Artura Conan Doyle'a Fotografia w adaptacji Haliny Krzyżanowskiej, reżyserii Zofii Rakowieckiej i realizacji Ewy Szałkowskiej. Wystąpili Barbara Chorawianka, Kazimiera Utrata, Piotr Fronczewski, Zdzisław Salaburski, Jerzy Tkaczyk, Wojciech Zagórski i Wojciech Zanowicz. Audycję odtworzyliśmy z taśm archiwalnych Polskiego Radia.